Dzień dobry, trenerze. Jak się czujesz tutaj w nowej roli nad morzem?
Dzień dobry. Bardzo dobrze się czuję, fajnie jest tutaj przyjechać nad morze, bo to dla nas taka odskocznia. Zawodnicy też się cieszą, coś innego dla nich. Co prawda nie ma jeszcze jakiejś super pogody, ale jest fajnie. Tutaj mamy też wszystko do treningu, co nam potrzeba. Do morza też się udało wejść, do pasa tylko po treningu. Chłopcy w takiej formie regeneracji, prawda? Także fajnie.
Taka krioterapia darmowa.
Tak, no dokładnie, to było na celu.
A to musiał każdy, czy dla odważnych to było tylko?
Wszyscy chcieli przede wszystkim, także nie trzeba było nikogo zmuszać. Przy temperaturze 9 czy tam 10 stopni, prawda, było chłodno, ale oczywiście w kurtkach, tylko same nogi po treningu zamoczyli, także okej.
Ty lubisz chyba te rejony Polski, bo pamiętam, że rok temu po tej decyzji o zakończeniu kariery byłeś na wakacjach w Trójmieście.
No mało tego, byłem jeszcze 2 lata wcześniej. Na wakacjach w tamtym roku byłem w Karwi, 2 lata temu w Dźwirzynie, także w tamtym roku był zamysł jechać z dziewczyną na Chorwację, ale nie dopasowało nam to organizacyjnie, także przyjechaliśmy tak na spontanie nad morze, ale też jest fajnie.
Przy okazji gratulacje, bo widziałem gdzieś tam w mediach społecznościowych, że ważny krok w waszym życiu.
Tak, dziękuję. Tak, to prawda, oświadczyłem się i teraz planujemy wesele.
Krzysiu, że tak po imieniu zapytam, bo jesteśmy prawie rówieśnikami. Jakie jest to życie po życiu, po tym życiu skoczka? Inaczej? Dużo tych różnic?
Znaczy, no to więcej różnic jest takich, że trzeba dopilnować bardziej spraw organizacyjnych, wszystko trzeba, więcej rzeczy się ma na głowie troszkę, bo będąc zawodnikiem, to prawda, wszystkie rzeczy, które się tam robi, to są już tak jakby gotowe, podane. Zawodnik ma tylko na celu przyjść na trening, po treningu odpoczywać, prawda, a na głowie trenera jest trochę więcej, bo musi jednak o więcej rzeczach myśleć, prawda? Ale jednak jest się cały czas w tym sporcie, nie, ja nie miałem dużej przerwy pomiędzy zawodnikiem a trenerem, także też fajnie, bo akurat na bieżąco byłem ze wszystkim, prawda? I też nie było mi tak bardzo trudno sobie z tym wszystkim poradzić, no bo starsi trenerzy bardziej doświadczeni we wszystkim mi pomagali i podpowiadali i dużo się też mogłem nauczyć, prawda? Czy to trenerzy kadrowi, czy nie tylko, czy tam trenerzy szkolni, klubowi, od wszystkich jakąś tam wiedzę próbuję czerpać, dalej czerpię, bo nadal się dużo uczę.
No i teraz tutaj w Cetniewie chyba możesz sobie tak bezkarnie gofra zjeść o każdej porze dnia.
No właśnie to jest najśmieszniejsze, bo odkąd skończyłem skakać w ogóle nie chce mi się jeść słodkiego, bardziej ciągnie mnie do jakichś rzeczy tam słonych, ale to jest też prawda, no też trochę przybrałem na wadze, to jest normalne, bo po pierwsze się mniej ruszam, a po drugie mogę sobie na więcej pozwolić.
Tak jeszcze tutaj trzymając się tego wątku twojej kariery, jakie są te wnioski teraz? No bo troszkę miesięcy minęło, na pewno to spojrzenie jest już inne niż wtedy na gorąco, kiedy ta decyzja była podejmowana.
Znaczy ja powiem tak, ja o tej decyzji już wiedziałem troszkę wcześniej, znaczy to było takie niepewne, ale takie bardziej moje myśli, że do tej Hakuby po prostu dam z siebie wszystko, jeśli tam mi nie wyjdzie, no to zakończę karierę, prawda? Także to nie było też taka decyzja spontaniczna, nie było to coś takiego mega dla mnie trudnego, bo już było to wcześniej przemyślane i też coś już mniej więcej wiedziałem na temat tego, że będę miał pracę po zakończeniu kariery.
Ta Hakuba to był taki koniec końców gwóźdź do sportowej trumny, bo z naszej perspektywy tutaj z Europy w telewizji przykro się to oglądało i tak nie wiedzieliśmy, czy jest w tobie jeszcze ta motywacja, czy nie ma, właśnie jak ta sytuacja wyglądała.
Znaczy, ja zawsze zmotywowany byłem, tylko już później po tych dwóch, trzech sezonach takich słabszych, no to już tak trochę po prostu za bardzo się męczyłem i mimo wszystko, że tam robiłem wszystko, żeby było dobrze, mi nie wychodziło, miałem swoje problemy, z którymi się zmagałem, jak w sumie każdy, no ale już później takie bardziej poczucie bezsilności w tym wszystkim miałem.
Dużo pojawiało się takich wątków, kontekstów finansowych. Z życia trenera łatwiej wyżyć w Polsce niż z funkcji skoczka kadry B?
Znaczy przede wszystkim są to jakieś regularne wypłaty, prawda? Co miesiąc dostaje się pieniądze za wykonaną pracę i to pozwala wyżyć. No, będąc w kadrze B zawodnikiem jest naprawdę bardzo trudno, bo skacze się w pucharach kontynentalnych, nie ma tam kamer, nie ma sponsorów, nie ma reklam. Tak samo nie dostaje się żadnych pieniędzy, żadnej wypłaty, tylko jeśli sobie wyskaczesz, będziesz w szóstce w pucharze kontynentalnym, no to jakieś tam można coś zarobić, prawda? Nie są to jakieś mega duże pieniądze, no ale dałoby się skakać, jeśli cały czas byś wygrywał kontynental, to by było okej, prawda? Ale tak samo chłopcy mają ciężko, są w podobnej sytuacji co ja i czy tam Andrzej Stękała też musi do pracy chodzić. Przykładowo ja też tak miałem. Także później już było no, ciężko, bo pogodzić to taki profesjonalny trening z pracą, no to jest naprawdę bardzo ciężko.
Często musiałem wstawać o 6 rano, no na 6 do pracy, szedłem na 2 godziny, wjechałem na trening i od razu z treningu do 16 znowu do pracy, tak? Także codziennie tak, no ciężko. Chłopcy inni po treningach się regenerowali, mieli odpoczynek, a ja musiałem z powrotem do pracy wracać, także no, jest no bardzo ciężko było i taka moja decyzja też, żeby skończyć.
Zszokowałeś opinię publiczną tym, że trenujesz skoki, a po godzinach wielogodzinne kursy na Ukrainę, gdzieś na południe Europy. To trwa do dziś, czy to udało się od tego odciąć?
Nie, przede wszystkim jeździłem tak jak na Ukrainę czy do Włoch, przeważnie do Livigno. To były takie weekendowe wyjazdy. Często się mi zdarzyło, że nigdy się tym nie chwaliłem, że jestem skoczkiem, ale zdarzyło mi się, że tam ludzie mnie poznali. Były to takie fajne, przyjazne kontakty bardziej, ale no ciężko, naprawdę. Często wyjeżdżałem w piątek przykładowo po południu, zawiozłem ludzi, pozbierałem jeszcze z całej Polski ludzi z różnych miejsc, pojechałem w kierunku Livigno przykładowo, dojechałem następnego dnia w sobotę, miałem 2-3 godziny dla siebie, żeby na przykład coś iść zjeść lub w tym busie na tej kanapie się tam przespać i z powrotem do Polski odebrać innych ludzi. No i znowu kolejną nockę porozwozić po Polsce, także no bywało ciężko. Ostatnio byłem też we Francji, gdzieś tam pod Mont Blanc, zadzwonił do mnie właśnie ten pan z tego biura podróży, czy bym się nie chciał przejechać. I pojechałem, bo mieliśmy akurat takie wolne, akurat mogłem sobie wyjechać w piątek, nie mieliśmy treningu, na zasadzie takiej, że jadę z drugim kierowcą, to było bardzo fajne, no bo mogliśmy się zmienić, no ale też 4000 kilometrów może w niecałe 30 godzin, tak? Tylko pojechałem, bo z ciekawości, bo tam nigdy nie byłem, a też to lubię, dawno nigdzie nie byłem żadnego kursa, także też mnie to trochę tak ciągnie do tego, bo przede wszystkim lubię gdzieś jechać i nowe miejsca oglądać.
Tak siedzę, słucham i sobie myślę, że ci chłopacy, którzy tam teraz z tyłu grają w bilarda za nami, których teraz trenujesz, aspekt techniczny skoków to jest jedno, jakby motoryka, ale właśnie to twoje doświadczenie to jest, jak to opakować, żeby ich nie zniechęcić, że lider Pucharu Świata teraz musi w ten sposób szukać alternatywnej drogi życia, że ten sport to nie zawsze jest taka piękna droga usłana różami.
No nie jest to prawda, ale chłopcy, ja ich nie muszę specjalnie motywować, bo i w ogóle ich nie muszę motywować, bo nawet bardziej bym powiedział, że tonować ich, bo robimy trening, a oni jeszcze przychodzą do mnie i trenerze, zróbmy jeszcze to, zróbmy jeszcze to, a może jeszcze więcej tych odbić zrobimy. Ja mówię, no nie, taki jest plan treningowy i tego się musimy trzymać, prawda? Też nie mogę ich, kurde, wieczorami trening mamy jeden, drugi trening, a oni jeszcze, kurde, by w piłkę grali tu. Ja mówię, dobra, no to idźcie już, no ale chwilę chociaż, żeby odpocząć trochę, także chłopcy są tacy zmotywowani bardzo i I czy patrzę też na swoją karierę kiedyś tam z moją perspektywę, to nie wiem, myślę, że nie, bo takiego tematu w ogóle nie poruszamy.
Czyli nie tak źle z tym pokoleniem PlayStation. Nie jest tak, że oni tutaj te wymuszone zajęcia odhaczają i idą szybko przed konsolę.
Też na PlayStation też grają, także trochę tego, trochę tego, ale właśnie tu jak nie mają PlayStation, no to tylko by kurczę gdzieś biegali, latali i muszę za nimi czasem chodzić i mówić im, żeby szli do pokoju już, no bo 21 ciemno się robi, a oni w piłkę kropią.
Krzysiu, jakim trenerem ty chcesz być? Chociażby na podstawie tego, kogo spotkałeś w przeszłości, kiedy ty byłeś skoczkiem. Jakie takie cechy powinien mieć taki trener idealny?
Ja myślę, że powinien wzbudzać dużo respektu, prawda, takiego trochę zawodnik powinien się trenera jednak bać i takim trenerem myślę, że chciałem być, że jak coś się powie, to nie ma ale, tylko się tak robi.
Zapytam już tak, bo to jest już przeszłość, era Stefana Horngachera. Ty miałeś respekt do Austriaka? Jaka była ta wasza relacja?
Ostatnio czytałem ciekawy wywiad Andrzeja Stękały, gdzie powiedział, że trener go nie lubił, on jego też i pierwsze mi to przyszło na myśl, ale ja tak nie powiem, że mnie trener nie lubił, ja się też go bałem, ale jednak chyba nie byłem ulubieńcem.
A ten nowy układ, no bo my się tak troszkę kibice obawiają, my się obawiamy, czy Michał Dolezal pociągnie to wszystko, czy to jest dobry następca? Twoje zdanie.
Co będzie, to zobaczymy. No jedynie teraz, co można stwierdzić, to że Michał Dolezal się bardzo dużo przy trenerze Horngacherze nauczył, prawda? Bo był z nim przez 3 lata jako jego asystent i pewnie spędzali godziny na różnych rozmowach, na treningach, na wszystkim. Także myślę, że tą jakąś tą wiedzę wyniósł Michał od trenera Horngachera i myślę, że sobie poradzi.
Maciej Maciusiak to jest taki przywódca, który... Kurczę, wyleciał mi z głowy teraz, ale któryś zawodnik mi powiedział z kadry B, że to jest taka grupa, że on z nią chce dojść na szczyt właśnie, że niekoniecznie kadra A, tylko widzisz w tej grupie w kadrze B jeszcze jakąś taką nadzieję, że Olek Zniszczoł, że może właśnie Andrzej Stękała, który wrócił ze światów sportowych.
No oczywiście, no, chłopcy też są bardzo zmotywowani do pracy i mam z nim stały kontakt, wiem jak podchodzą do sprawy. Także też z trenerem Maciusiakiem, gdzie wiadomo, że trener też wyniki swoje osiągał, jest to bardzo dobry trener. Myślę, że tak wspólną pracą mogą się odbudować razem wszyscy i myślę, że tak będzie po prostu i Nie mam co do tego wątpliwości, że chłopcy, którzy są teraz w kadrze B, kiedyś będziemy ich oglądać w telewizji, w Pucharach Świata, tak jak oglądamy teraz ówczesną kadrę A.
I ostatnie pytanie, ta młodzież tutaj, jest was tutaj kilkunastu, macie tutaj pod swoją opieką łącznie. Jak to wszystko teraz działa? No bo na nowo zostało to wszystko rozpisane, my się tego uczymy z zewnątrz, jakby scalono te różne grupy, tak?
Tak, jest tutaj przede wszystkim kadra juniorów, kadra młodzieżowa PZN-u, prawda? I udało się zorganizować tak, że grupa TZN i nasza grupa Śląsko-Beskidzkiego Związku Narciarskiego, że pojechaliśmy tutaj razem i taki jest ogólnie zamysł naszego trenowania, prawda? Żeby te grupy trzymały się cały czas razem, razem trenowały, bo też tak chłopcy, których ja prowadzę od jesieni, no to mieli bardzo mało kontaktu z tą kadrą. Te treningi były takie, trenowali oczywiście, ale nie, może mniej tak regularnie, tak jak niektórzy, ale tutaj jeśli są wszyscy razem w grupie, no to każdy, czy trener Fijas, czy trener Wojtek, czy trenerzy kadrowi, czy Andrzej Gąsienica, czy Krzysiek Miętus, czy ja, patrzymy na wszystkich zawodników i jesteśmy taką jedną wielką grupą i to jest fajne, no bo każdy od każdego się coś uczy, coś podpowie, no po prostu razem się dogadujemy.
Dziękujemy i powodzenia w tym projekcie ambitnym.
Dziękujemy bardzo.